Mam dwa komplitery, jednego sobie na pewno zostawiam po prostu, <coughs> przepraszam, tak kolekcjonersko, bo są wszystkie wizerunki bestii, także te, których się nie udało zbierać, a drugi być może, no właśnie, drugi pójdzie z innymi. No, także tak to wygląda. Zbieranie monet premium uważam za taką, o, przepraszam, taką kolekcjonerkę z jednej strony, ale z drugiej oczywiście jest to sposób na pomnażanie kapitału, tak? Jeżeli, no widzicie sami, pewne serie wychodzą lepiej, inne wychodzą gorzej. Niektóre na pewno warto i na pewno w ogóle, jeżeli zaczynamy jakąś serię, to warto ją zbierać od początku, żeby nie przespać momentu, odpowiedniego momentu na wejście. Zawsze pamiętajcie, że jak wychodzi nowa seria, nowa moneta, która jest pierwszą monetą z serii, to na samym początku kupicie ją w najlepszych pieniądzach. Potem wraz ze wzrostem popularności serii, czasu jej trwania, w trakcie wychodzenia kolejnych monet, no to będziecie po prostu płacić więcej, tak? One będą drożeć, nie będzie już tak fajnie je zbierać. Także trzeba być na bieżąco. Jeżeli Was w ogóle ten temat interesuje, oczywiście to trzeba być na bieżąco, patrzeć, co się dzieje na rynku, śledzić ceny, ruch cenowy, u jakich dealerów kupować, czy może warto kupić coś z drugiej ręki, chociaż to wtedy wiadomo, raczej będzie drożej. No i pilnować, kiedy wychodzą kolejne monety, tak, żeby nie przegapić, chociaż ja myślę, że wielu z Was robi podobnie jak ja, czyli raz na jakiś czas sobie odpala strony dealerów monet w Polsce czy zagranicznych, patrzę, co tam się dzieje, jakie są nowości, czy wychodzi coś, co zbieram, i jeżeli tylko jest, no to po prostu kupuję, tak jak właśnie wspomniałem wcześniej, w pierwszych pieniądzach. I tyle. To nie są oczywiście wszystko to, co powiedziałem, to nie są porady inwestycyjne. Każdy robi tak, jak uważa. To jest wszystko, co tu mówię, to jest moje prywatne zdanie na ten temat. Mówię, co robię. Natomiast każdy o takie decyzje musi podjąć sam, czy uważa, że to się opłaca, czy nie. W każdym razie na monetach bulionowych oczywiście zarabiać można, natomiast na monetach premium więcej i szybciej. Także takie jest moje zdanie, moje podejście, serię monet, które zbieram. No i tyle. Dzięki za uwagę. Polub materiał, skomentuj. Pozdrawiam, cześć.